Pamiętacie Thiago Cionka? Otóż 39-letni już były reprezentant Polski, nie oszukujmy się, Thiago <laughs> raczej do naszej kadry nie wróci. Nie kończy kariery, ma nowy klub. Cavese 1919 jest nowym pracodawcą Cionka. Klub, o którym pierwsze słyszę, zakładam, że wy również. Serie C, także taki, a nie inny poziom i aż szkoda, że Cionek nie załapał się, czy nigdy nie chciał może po prostu grać w Polsce. Aktualnie to Ekstraklasa prawdopodobnie nawet jest za wysokim progiem, ale jakaś wieczysta czy coś takiego, no aż się prosi. No, piłkarz, który jest byłym reprezentantem Polski, no prosi się po prostu, żeby takiego piłkarza gdzieś tam na polskich murawach pooglądać. Ostatecznie jednak nic takiego się nie wydarzy, no bo wątpię, żeby ten kontrakt podpisany do 2026 roku, no zakładam, że to jest ostatnia profesjonalna umowa Thiago Cionka. Zdrowia, radości z grania nadal w piłkę życzymy. No i cóż, coraz bliżej końca kariery tej, no nie oszukujmy się, legendy polskiej piłki.